Biedna, głodna dziewczynka próbowała znaleźć coś do jedzenia, gdy w Wigilię znalazła coś, co drastycznie zmieniło jej życie. Jej zdjęcie w zgubionym portfelu milionera. W tę zimną, cichą wigilijną noc Telie, mała 12-letnia dziewczynka, szła opustoszałymi ulicami miasta. Jej znoszone ubrania ledwo chroniły ją przed przenikliwym zimnem, a zmierzwione włosy odzwierciedlały jej życie na ulicy. Żołądek biednej dziewczyny burczał z głodu. Nie jadła porządnego posiłku od wielu dni. Jej kroki były powolne i zmęczone, ale w jej małych oczach wciąż błyszczała nadzieja. Idąc ulicami, Telie mijała rozświetlone świątecznymi dekoracjami domy, w których całe rodziny celebrowały święta śmiechem i ciepłymi rozmowami. Głosy dzieci wypełniały powietrze, a dziewczynka wyobrażała sobie, jakby to było być wśród nich, ciesząc się choinką pełną lampek i prezentów oraz stołem pełnym pysznych posiłków. Jej myśli były jak tymczasowe schronienie przed trudną rzeczywistością, w której żyła. Dziewczynka grzebała w śmieciach w poszukiwaniu okruchów, które mogłyby zaspokoić jej głód, ale jedyne co znalazła to resztki zwiędłych przekąsek i zgniłe owoce. Nic z tego nie wystarczyło, by napełnić jej pusty żołądek. W centrum miasta Telie mijała choinki rozświetlone migoczącymi światełkami. Na krótką chwilę zatraciła się w tym magicznym widoku, zapominając o goryczy własnego życia. Jednak rzeczywistość szybko powróciła, gdy zobaczyła dzieci z rodzicami robiącymi zdjęcia i cieszącymi się Wigilią. Dziewczynka chciała tylko należeć do rodziny i doświadczyć radości Bożego Narodzenia. Jej smutek pogłębił się, biedna mała dziewczynka. Idąc, mała dziewczynka mijała restauracje i lokale, które wciąż były otwarte, gdzie ludzie świętowali z dużą ilością jedzenia i śmiechu. Zastanawiała się, czy kiedykolwiek będzie miała szansę doświadczyć tej radości, gdy dorośnie. I tak, zagubiona we własnych myślach i marzeniach, dziewczynka kontynuowała wędrówkę ulicami, aż, nie zdając sobie z tego sprawy, dotarła do bogatszej dzielnicy, w której rezydencje były ozdobione najbardziej olśniewającymi dekoracjami świątecznymi, jakie dziewczynka kiedykolwiek widziała w całym swoim krótkim życiu. Panowała cisza, ponieważ było późno w nocy, blisko kolacji. Aromat pysznych dań unosił się w powietrzu, a Telie słyszała odległą świąteczną muzykę, a także odgłosy dorosłych rozmawiających z ożywieniem w oddali. Wtedy dziewczynka wpadła na pewien pomysł. Przed luksusowymi rezydencjami podeszła do pojemników na śmieci, wierząc, że może znajdzie coś smacznego. Telie pomyślała sobie, a co, jeśli dla nich śmieci mogą być luksusem dla mnie? Zdeterminowana zaczęła grzebać w śmieciach i była zaskoczona, gdy znalazła mnóstwo pysznego jedzenia.
Jej serce wypełniło się radością, gdy znalazła kawałek indyka, resztki ciasta i innych przysmaków, których nigdy nie wyobrażała sobie skosztować. Mój Boże, jest tego tak dużo. Dziewczynka była zdumiona, a jej oczy błyszczały z podekscytowania. Prawie płakała z wdzięczności, ponieważ ta chwila, choć nieprawdopodobna, była jak jej własne wyjątkowe Boże Narodzenie. Dziewczynka nie miała jednak pojęcia, że los przygotował dla niej coś jeszcze bardziej niesamowitego. Podczas grzebania w śmietnikach znalazła coś, co na zawsze odmieni jej życie. Portfel. Telie odłożyła portfel na bok, ponieważ w tym momencie jej głód był priorytetem. Nie mogła uwierzyć, ile jedzenia marnują bogaci ludzie i zastanawiała się z pełnymi ustami. Dlaczego nigdy nie przyszłam tu szukać jedzenia? Mogłabym tu jeść codziennie, pomyślała, gdy przegryzał resztki ciasta, które znalazł. Dziewczynka miała niezwykle trudne życie, odkąd pamiętała, urodziła się i wychowała na ulicy. Nie miała rodziców i nie wiedziała, co się z nimi stało. Została przygarnięta przez grupę bezdomnych, którzy opiekowali się nią jak rodziną. Jednak z czasem członkowie tej grupy zaczęli się od siebie oddalać. Każdy w poszukiwaniu bezpieczniejszych miejsc do życia. Ten proces poszukiwania bardziej odpowiednich miejsc był znany jako polowanie, ale był niebezpieczny, ponieważ często wiązał się z konfrontacją z gangami lub innymi bezdomnymi, którzy już osiedlili się w okolicy. Wielu członków grupy nie powróciło. Dziewczynka była jedynym dzieckiem w grupie i była bardzo opiekuńcza. Pewnego dnia jeden z bezdomnych, który wyszedł na polowanie, wrócił ścigany przez gang, z którym miał kłopoty. Wszyscy w grupie rozproszyli się w pośpiechu, uciekając w różnych kierunkach w obawie przed atakiem. Tali kazano uciekać i nie oglądać się za siebie, ale dziewczyna oczywiście wszystko widziała i została na miejscu. Gang przybył, przewracając i niszcząc wszystko. Podpalili jedyne miejsce, które dziewczyna nazywała domem. Bezdomni, którzy byli jej rodziną, uciekli w przeciwne strony, podczas gdy inni niestety nie uniknęli ataków przestępców. Przerażona i zdesperowana dziewczyna biegła tak szybko, jak tylko mogła i została sama. Od około roku żyła na ulicach wielkiego miasta Los Angeles zupełnie sama, a prawdopodobieństwo ponownego spotkania członków jej grupy było bliskie zeru. Telie nie wiedziała, jak to jest mieć prawdziwą rodzinę, z którą można świętować Boże Narodzenie, ale nawet pośród trudności jej grupa bezdomnych zawsze starała się uprzyjemnić Wigilię tym, co mieli do dyspozycji.
Była to uproszczona wersja świątecznej kolacji. Dlatego mała bezdomna przykucnęła obok tych śmietników pełnych jedzenia, które dla niej było ucztą i pomyślała, uroniwszy łzę. Pokochalibyście to, chłopaki. Pamiętając o swoich przyjaciołach, ale to właśnie w tym momencie wszechświat miał zmienić życie tej dziewczyny. Po skończeniu posiłku dziewczyna podniosła portfel, który znalazła kilka minut temu i szepnęła do siebie: może są tu jakieś pieniądze, które pomogą mi przez kilka dni, mając nadzieję, że znajdzie choć trochę pieniędzy, aby zapewnić sobie przetrwanie przez kilka następnych dni. Jednak to, co znalazła wewnątrz tego małego przedmiotu, sparaliżowało ją i sprawiło, że zwątpiła we wszystko, co uważała za możliwe. Było tam zdjęcie, zdjęcie elegancko ubranego mężczyzny w garniturze obok równie pięknej kobiety, która wyglądała na jego żonę. Ale to, co wprawiło Talię w absolutne zakłopotanie, oszołomienie i przerażenie, to fakt, że ona sama była na zdjęciu pośrodku uśmiechniętej pary. Co? Jak? Jak to możliwe? Mruknęła dziewczynka, nie mogąc zrozumieć, jak mogła znaleźć się na zdjęciu obok najwyraźniej odnoszącej sukcesy i bardzo zamożnej pary. Czy to ja? Dziewczynka upadła na kolana, jej ręce trzęsły się, wpatrując się w siebie na tym zdjęciu. Nic nie miało sensu. Czy to moi rodzice? Zapytała zdezorientowana. Więc dlaczego ich nie pamiętam? Miała tak wiele pytań, ponieważ w tym momencie jej świat, jej mały świat się zawalił. W międzyczasie, w tej samej okolicy, prawie obok, rodzina przygotowywała się do świętowania kolacji bożonarodzeniowej. Byli to Alastarowie, niezwykle potężna rodzina w branży farmaceutycznej, właściciele renomowanej firmy Alastar Pharmaceuticals. Aurelion Alastar był milionerem, którego majątek był bezpośrednio związany z produkcją różnych leków, w tym znanego środka przeciwbólowego o nazwie Liane. Rodzina składała się z mężczyzny Camille, jego żony i Zoe, ich 12-letniej córki. Mieszkali w majestatycznej rezydencji w tej okolicy i mieli cieszyć się świąteczną kolacją, a ta uroczystość była niecierpliwie oczekiwana. Para wpatrywała się w luksusowe dekoracje przygotowane przez dziewczynkę. To był pierwszy raz, kiedy cała trójka spędzi razem kolację, a dziewczyna była zdeterminowana, aby uczynić ten moment wyjątkowym. Zaplanowała wszystko od organizacji po dekoracje, a nawet przygotowanie bankietu. Rodzice byli dumni z jej wysiłków. Wykonałaś niesamowitą pracę, kochanie, powiedziała jej matka, zachwycona poświęceniem Zoe. Naprawdę przeszłaś samą siebie.
Zoe. Masz to po mnie, zażartował milioner. Dziewczynka była dumna ze swojej pracy, ale w powietrzu unosił się cień smutku, który objawiał się w każde Boże Narodzenie. Był ku temu powód tragedia, która wydarzyła się 12 lat wcześniej. Myślisz, że wszystko by jej się podobało? Dekoracje, bankiet? Zapytała Zoe z wyrazem żalu na twarzy. Jej rodzice podeszli do niej i przytulili ją, wyrażając swoje uczucia. Oczywiście, żeby jej się podobało. Jesteś jej starszą siostrą. Pokochałaby wszystko, odpowiedział jej ojciec, jego oczy łzawiły, gdy jej matka osuszała łzy, które groziły upadkiem. Ale nie bądźmy dziś smutni w naszym rodzinnym czasie. Ona by tego nie chciała, dodała Kamil. Cała trójka udała się do stołu, na którym rozłożono świąteczną kolację, wypełniając powietrze, a aromat pysznego jedzenia wypełnił dom. Wszystko było idealne. Te święta były wyczekiwane z niecierpliwością, ponieważ miały być pierwszymi, które rodzina Alistar będzie świętować. To dlatego, że ta data, pomimo tego, że była świątecznym i radosnym dniem, była dla nich również smutnym wspomnieniem, ponieważ właśnie tego dnia w Wigilię Bożego Narodzenia tragedia głęboko nimi wstrząsnęła. Kiedy Aurelien i Kamil mieli przedstawić swoje córki rodzinie, aby uczcić pierwsze Boże Narodzenie dziecka, włamano się do ich domu i wydarzyło się coś strasznego. Jedno z ich dzieci zostało porwane. Milioner poświęcił wszystkie swoje zasoby i wysiłki, aby odnaleźć zaginioną córeczkę, ale nie udało mu się. W kolejnych latach Boże Narodzenie stało się bolesnym przypomnieniem, że jego małej Liany i nie ma już z nimi. Lata poszukiwań córki stały się torturą dla Aureliana Alistara. Bez względu na to, ile pieniędzy zainwestował, nic nie mogło zastąpić pustki pozostawionej przez jej nieobecność. Kamil, jego żona, była zdesperowana i często błagała go o odnalezienie dziecka. Przy wielu okazjach milioner spoglądał w zamyśleniu na jedyne zdjęcie swoich dwóch córeczek, Zoe i Lianę i zastanawiał się, jak radzi sobie jego córeczka. Czy przeżyła, czy jest w lepszym miejscu w niebie z Bogiem? Nazwa leku przeciwbólowego Liany produkowanego przez jego farmaceutów była hołdem dla jego zaginionej dziewczynki, choć niosła ze sobą okrutną ironię. Żaden środek przeciwbólowy nie mógł złagodzić bólu, jaki utrata córki wywołała w sercu ojca. Osoby odpowiedzialne za włamanie do domu i porwanie dziewczynki nigdy nie zostały zidentyfikowane ani schwytane. Wszystko wskazywało na to, że zbrodnia była wiadomością od rywala, próbą wypchnięcia Aureliana z rynku farmaceutycznego. Biznesmen pozostał jednak nieugięty na swoim stanowisku, co kosztowało go utratę najcenniejszej rzeczy.
W miarę upływu lat nadzieja na odnalezienie Lianei malała. Ale 12-letnia Zoe wiedziała, że coś musi się zmienić. Jej siostra nie chciała, by jej rodzina wiecznie cierpiała. Dziewczynka przekonała więc rodziców, aby przygotowali kolację na cześć jej zaginionej siostry, argumentując, że będzie zadowolona, widząc, że rodzina ruszyła naprzód i nie tonie już w smutku. Jestem pewna, że nie chciałaby widzieć nas wiecznie smutnych. Jestem pewna, że chciałaby, abyśmy byli normalną rodziną. Para wiedziała, że ich córka ma rację, więc pozwolili jej poprowadzić przygotowania do Bożego Narodzenia. Dziewczynka była pełna entuzjazmu i postrzegała tę kolację jako okazję do uczczenia pamięci siostry. Jednak ani Zoe, ani nikt inny nie mógł nawet marzyć o tym, co los przygotował dla niej i jej rodziny w tę Wigilię. Trzej członkowie rodziny Alistar siedzieli przy stole, gotowi do rozpoczęcia kolacji. Ojciec, przepełniony emocjami, podzielił się kilkoma słowami miłości i wdzięczności, że w końcu znów świętują jako rodzina. Matka również wyraziła swoje szczęście, że świętują Boże Narodzenie i nie skupiają się na tragedii, która prześladowała ich przez lata. Była wdzięczna za obecność Zoe i wysiłki córki, aby ta noc była tak wyjątkowa. Ale gdy już miały zacząć kolację, zadzwonił dzwonek do drzwi, przerywając radosny nastrój. Zaskoczona dziewczynka zapytała, kto to może być. Nikogo dziś nie zapraszałam. Aurelien wstał i odpowiedział, możesz zaczynać. Zaraz wracam. Milioner podszedł do drzwi, ciekawy, kto może być tam tak późno w nocy, prawie o północy. Kiedy otworzył drzwi, jego reakcją było niedowierzanie, a świat wokół niego zniknął. Te krótkie sekundy bez ruchu wydawały się wiecznością. Reszta domu zniknęła, gdy wpatrywał się w osobę przed nim, a głos jego żony krzyczący z wnętrza w końcu przywrócił go do rzeczywistości. Miłość, miłość, kto to? Kamil, widząc, że mężczyzna nie odpowiada, postanowiła pójść i sprawdzić, ale była przerażona, gdy zobaczyła niespodziewanego gościa. Była to mała dziewczynka, o której rozmawialiśmy wcześniej, mała bezdomna dziewczynka Telie. Dziewczynka trzęsła się z zimna, owinięta w potargany koc, trzymając portfel milionera. Wyciągnęła ręce i powiedziała, dobry wieczór. Naprawdę jesteś Alistarem? Znalazłam twój portfel w śmietniku. Myślę, że musiałeś go przypadkowo zgubić. Więc przyszłam ci go oddać. Aurelien był oszołomiony i nie mógł znaleźć słów, by odpowiedzieć. Jego żona, równie zszokowana, zaczęła ronić łzy wzruszenia. Dziewczyna znalazła jego adres na karcie w portfelu i postanowiła zwrócić go ze wszystkimi kartami, pieniędzmi, wszystkim.
Ale było coś, o co musiała zapytać, a jej oczy błyszczały na widok tych dwóch osób na zdjęciu, o których myślała, że mogą być jej rodzicami. Chociaż była zdezorientowana i niezdecydowana, powiedziała, a także, cóż, chciałam tylko wiedzieć o tym zdjęciu i pokazała zdjęcie pary i siebie. Na jej widok Aurelien wybuchnął płaczem. Dziewczynka nie do końca rozumiała sytuację, ale nagle Zoe, która była w jadalni i usłyszała, co się dzieje, podbiegła do drzwi, zaniepokojona. Tatusiu, czy wszystko w porządku? Ale kiedy zobaczyła bezdomną dziewczynę i scenę rozgrywającą się przed drzwiami, oczy Zoe rozszerzyły się. Dziewczynka nie traciła czasu, by podbiec do Talii i po prostu przytulić ją z całą siłą i miłością, jaką mogła w tym momencie zebrać. Ty żyjesz. Wiedziałem o tym. Zawsze to wiedziałam, powiedziała córka biznesmena, już pozwalając łzom opaść. Po początkowym szoku bezdomna zdała sobie sprawę, że dziewczyna przed nią to jej siostra bliźniaczka i wtedy wszystko zrozumiała. To nie ona była na zdjęciu. To była Zoe. Łzy płynęły im z oczu, gdy ich rodzice byli świadkami tego emocjonalnego spotkania. To niemożliwe, powiedziała Telie, przytulając siostrę, od której była oddzielona przez całe życie. Nie, to niemożliwe. Jesteś prezentem gwiazdkowym. Prosiłam o moją siostrę, moją bratnią duszę. Zoe płakała, trzymając siostrę blisko siebie. Rodzice wkrótce dołączyli do uścisku, czując ulgę, że w końcu mają w ramionach córkę, którą stracili 12 lat temu. O mój Boże! O mój Boże! To jest cud! Aurelien spojrzał w rozgwieżdżone niebo ze łzami w oczach. Dziękuję. Dziękuję ci, Boże. Kamil podziękowała mu, wciąż nie mogąc w to uwierzyć. Zabrali Talię do środka. W końcu mieli wiele do omówienia, a teraz byli ponownie połączeni jako rodzina. Aby wyjaśnić, jak to wszystko się stało, powodem rozdzielenia bliźniaków była seria strasznych wydarzeń, które miały miejsce, gdy byli niemowlętami. W tym czasie Aurelien był u szczytu swojej firmy farmaceutycznej, opracowując innowacyjny lek przeciwbólowy, który miał stać się światowym sukcesem. Jednak jak każdy człowiek sukcesu, miał również wrogów z szeroko otwartymi oczami. Rywal wysłał zbirów, by włamali się do domu Alistara. Celem było znalezienie formuły środka przeciwbólowego, a następnie zażądanie milionów w zamian za formułę. Jednak tej nocy coś poszło nie tak. Przestępcy zdali sobie sprawę, że formuły leku nie można znaleźć w rezydencji. Więc jeden z mężczyzn porwał jedno z dzieci jako zabezpieczenie, aby zdobyć pieniądze. Jednak przywódca gangu był wściekły z tego powodu i nakazał mu pozbyć się dziecka.
Bojąc się, że zostanie złapany podczas wymiany, porzucił porwaną dziewczynkę w alejce. W ten sposób Liane została znaleziona przez bezdomnych, którzy przygarnęli ją i zaopiekowali się nią. Nadali jej imię Telie i byli dla niej jak przybrana rodzina. Alistar bardzo cierpieli, szukając swojego dziecka. Nie wiedzieli jednak, że niedopatrzenie samego milionera doprowadzi ich z powrotem do jego córki. Dzień przed Wigilią, ponieważ Zoe przekonała swoich rodziców do wspólnego świętowania tej daty, cała trójka postanowiła zrobić coś, co rzadko robili. Poszli na targ, aby kupić to, czego potrzebowali na świąteczną kolację. Po zakupie wszystkich niezbędnych składników wrócili do domu. Aurelien, pamiętając o swoim skromnym pochodzeniu, zwolnił swoich pracowników tej nocy, aby mogli świętować z rodzinami i sam wyniósł śmieci. Kiedy jednak wyrzucał resztki do kosza na śmieci, nie zdając sobie z tego sprawy, wrzucił do niego swój portfel. Nie wiedział, że tej samej nocy ta nieostrożność potwierdzi cud, który wszechświat zorganizował już od samego początku. Ponowne spotkanie dziewczynki z rodziną było nieopisaną radością. Została przemianowana na Telię Lianę Alistar i w końcu poczuła się częścią kochającej rodziny. Na tym jednak dobre zmiany się nie skończyły. Z pomocą przyszedł jej ojciec, który był bardzo wdzięczny, że bezdomni wychowali jego córkę z troską i miłością. Dziewczyna założyła organizację pomagającą bezdomnym stanąć na nogi. Projekt był tak udany, że naprawdę zmienił wiele osób. Telie w końcu odnalazła swoich dawnych przyjaciół, członków swojej grupy i pomogła im poprawić swoje życie. Po ponownym spotkaniu rodzina Alistar była niezwykle szczęśliwa, a świąteczne noce stały się naprawdę wyjątkowym świętem, w którym miłość i wspólnota były celebrowane w niezrównany sposób. Tak więc historia małej dziewczynki z ulicy i świątecznego cudu, który przywrócił ją do miejsca, do którego należała, utwierdza nas w przekonaniu, że jeśli wierzysz, niesamowite rzeczy mogą się wydarzyć w najbardziej magiczną noc w roku. Jeśli spodobała Ci się ta historia, z pewnością kolejne wideo, które pojawi się na Twoim ekranie, również Cię poruszy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Daj nam kciuka w górę i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów. Ogromny buziak i do zobaczenia w następnej historii.